Cześć, zapraszam Was na prognozę na listopad i mam nadzieję, że w październiku udało Wam się trochę odetchnąć i zregenerować, bo w listopadzie znów będzie się działo znacznie, znacznie więcej. Przede wszystkim listopad to kolejna retrogradacja Merkurego, ale zaczyna się też retrogradacja Jowisza, więc tak naprawdę przez cały miesiąc jesteśmy w mocno chaotycznej energii, a do tego zawsze warto się przygotować, zrobić sobie wszelkiego rodzaju backupy, dokończyć wszystkie projekty, które wymagają tego, żeby być na czas, żeby wszystko zostało zaopiekowane i zorganizowane. A jeżeli nie możesz tego zrobić, to pamiętaj, żeby brać dodatkowy zapas czasu przy wszystkich działaniach, których podejmujesz się w listopadzie, ponieważ może być to wyjątkowo chaotyczny czas. Będzie natomiast kończyć się retrogradacja Saturna, a Uran po kilku miesiącach w Bliźniętach wróci do Byka. I na dobre znajdziemy się już w tych konfiguracjach z początku roku. Ja powtarzam to od kilku miesięcy, bo od kilku miesięcy krocząco te planety, które weszły do nowych znaków, wracają do swoich poprzednich lokalizacji. I to jest tak ciekawe w tym roku, że wykonujemy taki taniec. Trochę do przodu, trochę do tyłu. I będziemy teraz przez listopad i grudzień w takim miejscu, w którym byliśmy tak naprawdę już na początku 25 roku. I z tą energią będziemy wchodzić w rok 26, po to, żeby za kilka miesięcy już na dobre wprowadzić zmiany, z którymi byliśmy przez te miesiące letnie. Oprócz tego, że mamy retrogradację, będziemy mieć też kilka zmian znaków przez planety, ponieważ znak będzie zmieniać Mars, przejdzie do Strzelca. Będziemy też mieć Wenus, która przejdzie do znaku Skorpiona. I to będą zupełnie nowe konfiguracje, więc ten miesiąc będzie pod wieloma względami dynamiczny i jednocześnie spowolniony. Więc dużo się dzieje, ale w chaosie. Na pewno nie będzie to aż tak duży chaos, jak ten, z którym mierzyliśmy się przy tych zupełnie nowych konfiguracjach w trakcie miesięcy letnich, ale jednak będzie się działo tutaj dość dużo. Dlatego warto przygotować się na listopad i wziąć pod uwagę to, że będzie tutaj znacznie więcej intensywności. Jak zawsze przy retrogradacjach Merkurego spowalniamy i jesteśmy bardziej uważni. I ta uważność jest dla nas najlepszym remedium na wszystkie retrogradacje Merkurego. Więc zobaczmy teraz, jak po kolei wyglądają poszczególne konfiguracje tego miesiąca i czego możemy się w związku z nimi spodziewać.
A zanim przejdziemy do tego, zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania tego kanału. Dziękuję Ci, że tu jesteś, że słuchasz tej prognozy, że ona w jakiś sposób trafiła do Ciebie i jeśli są to dla Ciebie wartościowe, ciekawe treści i w jakiś sposób astrologia pasjonuje Cię, zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania tego kanału i też do obserwowania mnie na Instagramie. Tam znajdziesz dużo więcej informacji na temat moich aktualnych poczynań i tego, co dzieje się z astropogodą, ale też o wielu bieżących konfiguracjach. A jeśli masz pytania o współpracę albo jakiekolwiek inne dotyczące astrologii, zapraszam Cię serdecznie do kontaktu przez hello@astropogoda.com. I przejdźmy sobie teraz do wydarzeń listopada. To jest moje drugie podejście do nagrania tej prognozy, bo klasycznie, jak to bywa przy prognozach nagrywanych w czasie retrogradacji Merkurego, z jakiegoś powodu połowa poprzedniego nagrania jest w ciszy, stąd stwierdziłam, że nagram tę prognozę w całości jeszcze raz. Jest to takie ciekawe doświadczenie, o którym staram się nie myśleć, ale za każdym razem, kiedy nagrywam prognozę o retrogradacji Merkurego, dzieje się tego typu problem techniczny, bądź z mailami, w których wysyłam te prognozy do moich subskrybentów, czy też z nagraniami. Więc zawsze, jak to przy retrogradacjach Merkurego bywa, bierzemy dodatkowy zapas czasu. A ja nagrywam to jeszcze dużo przed retrogradacją i mimo to cała ta energia w jakiś sposób dotyka tej prognozy już teraz. I myślę, że tak jak powiedziała jedna z moich klientek, to dużo mówi na temat tego miesiąca, że ta prognoza od połowy jest w kompletnej, kompletnej ciszy. Jeśli chodzi o wydarzenia listopada, będziemy mieć Marsa, który przejdzie do znaku Strzelca, jak już wcześniej wspomniałam. Czeka nas pełnia w Byku, całkiem fajna. Wenus przejdzie do Skorpiona. Po kilku tygodniach w Wadze, w swoim władztwie, będziemy mieć Wenus, która będzie przez kilka tygodni poobijana w znaku swojej przeciwności. To trochę będą mniej komfortowe okoliczności dla niej. Będziemy mieć Urana, który wróci do znaku Byka w listopadzie i to są te konfiguracje tego początku roku, w których będziemy na nowo, żeby podomykać wiele kwestii. I myślę, że szczególnie z tym Uranem w Byku warto zwrócić uwagę na to, co działo się w Twoim życiu, w sektorze, na który przypada znak Byka przez ostatnich 7 lat, bo przeszliśmy taką przeogromną transformację związaną z tym, czym jest nasze jedzenie, w jaki sposób się odżywiamy i czym są nasze zasoby materialne, to czym są pieniądze, w jaki sposób nimi zarządzamy. I myślę, że to jest takie duże kolektywne doświadczenie, które bardzo mocno zmieniło perspektywę na to, czym są zasoby, co jest wartością tak naprawdę, co jest ważne w życiu. I wiąże się to oczywiście z wieloma transformacjami, zarówno technologicznymi, jak i świadomościowymi.
ale też z kryzysami, które po drodze dzieją się przez cały ten okres. I myślę, że podsumowanie sobie tego przez najbliższe miesiące, od właśnie listopada do tych pierwszych miesięcy 26 roku, bo dopiero w kwietniu Uran wróci do Bliźniąt na dobre. Mamy taki czas, żeby zweryfikować wszystko to, co się dla nas zrewolucjonizowało, przetransformowało w znaku byka i w domu, który na ten znak w Twoim horoskopie przypada. I już od listopada będziemy mieć możliwość do tego, żeby do tych podsumowań i weryfikacji przejść. Zaraz potem zacznie się retrogradacja Merkurego, o której już wspomniałam całkiem sporo. Zacznie się też retrogradacja Jowisza. Merkury w trakcie swojej retrogradacji wróci do Skorpiona, więc częściowo ona zacznie się w Strzelcu, ale potem Merkury będzie wracać do Skorpiona i tam zakończy swoją retrogradację w drugiej części miesiąca. Będziemy mieć nów w Skorpionie i Słońce przejdzie zaraz potem do znaku Strzelca. Skończy się natomiast retrogradacja Saturna i na koniec miesiąca skończy się też retrogradacja Merkurego, a Wenus przejdzie do Strzelca. I to są najważniejsze wydarzenia tego miesiąca. To, co zwraca uwagę przede wszystkim, to to, że mamy 4 razy planety zatrzymujące się albo do ruchu prostego, albo do retrogradacji i samo to powoduje, że ten miesiąc będzie taki mocno rozciągnięty, bo planeta, kiedy zmienia bieg na prosty albo wsteczny, zawsze musi spowolnić i ten moment zatrzymania się to są te momenty, które powodują u nas takie rozciągnięcia. W związku z tym, że mamy ich w listopadzie nagromadzenie, może to wskazywać na to, że ten miesiąc będzie ubiegał nam właśnie w takim dziwnym tempie, przy jednocześnie dość dużej intensywności, bo jednak wydarzeń jest całkiem sporo. Zdecydowanie więcej niż w październiku, więc w październik w porównaniu do listopada to był dużo spokojniejszy miesiąc. I patrząc sobie dalej na to, jak będzie wyglądać to na przestrzeni kalendarza, zaczniemy kwadraturą Wenus i Jowisza. To jest bardziej sprzyjająca konfiguracja. Ona bardzo często przynosi nam coś pozytywnego, korzystnego, ale coś, w co musimy włożyć wysiłek. Ja bardzo często mówiąc o kwadraturach i opozycjach Wenus i Jowisza używam takiego przykładu wyjazdu na wymarzone wakacje, że jedziemy na nie, wiemy, że na nie jedziemy i to jest super, to jest jakaś fajna rzecz dla nas, na którą czekamy, ale żeby dostać się do miejsca, w którym będziemy na wakacjach, musimy na przykład pokonać bardzo dużą podróż. No i musimy się najpierw spakować, musimy wykonać wiele rzeczy przed tą podróżą, żeby mieć przestrzeń, czas, żeby z tej podróży korzystać. A jednak ten efekt, rezultat jest taki pozytywny, budujący i korzystny, natomiast wymaga pewnego rodzaju wysiłku. Więc o tym są kwadratury Wenus i Jowisza. Więc ten początek listopada jest trochę o tym, że mamy coś fajnego, ale musimy w to włożyć jakiś wysiłek.
Czwartego mamy trygon między Neptunem i Marsem i jednocześnie opozycję między Marsem a Uranem. I Mars będzie w Strzelcu, będzie przechodził do Strzelca najpierw, bo Mars jest jeszcze na początku miesiąca w znaku Skorpiona i najpierw przejdzie do znaku Strzelca, potem wejdzie w tą ścisłą opozycję z Uranem przebywającym na początku znaku Bliźniąt. I tu jest dość dużo intensywności. Wydaje mi się, że to jest taki potencjalnie najtrudniejszy moment w tym miesiącu, bo będziemy mieć tę budującą się przez pierwsze dni opozycję między Marsem a Uranem, która jest o takich konfliktowych energiach, o dużym napięciu pomiędzy dwiema niestabilnymi siłami, a dodatkowo Mars będący w trygonie z Marsem, z Neptunem, podkręca nam taką energię idealizmu, takiego podążania za jakiegoś rodzaju marzeniami. I trochę to osiąganie tych marzeń przy opozycji z Uranem jest jakby dolewające oliwy do ognia, ale jednocześnie ja na przykład bardzo lubię konfigurację Neptuna i Marsa, bo one jakby pozwalają nam spełniać marzenia, pozwalają nam ściągać na ten plan materialny, ziemski to, co wyśniliśmy, żeby zadziało się w rzeczywistości. Dlatego jeżeli nasze marzenia są dobre, pozytywne, to możemy mieć dużo takiej fajnej motywacji do tego, żeby je realizować na początku listopada. Natomiast w przypadku, kiedy mamy w sobie dużo negatywnej energii, no to to może też zostać takie mocno wyolbrzymione przy tych energiach, zwłaszcza że buduje się wówczas również pełnia w byku, która jest piątego. I ta pełnia w byku wygląda tak dość ciekawie. Myślę, że ona jest taka fajna pod względem ugruntowania i uziemienia, bo w całym tym dniu mamy dość dużo emocji, dość dużo czucia, intuicji i ogólnie ten początek miesiąca jest jeszcze taki bardzo mocno o tym. Mamy Słońce w Skorpionie, mamy Saturna i Neptuna już w Rybach i Jowisza w Raku, więc dużo jest tej wodnej, czującej, uczuciowej, emocjonalnej energii. Ale ten księżyc w byku nas tutaj jakby stabilizuje i gruntuje. Więc myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna pełnia w porównaniu do tych poprzednich. I dodatkowo Saturn, który jest na ascendencie, daje nam taką fajną stabilizację. Wenus jeszcze jest w wadze, więc to wszystko wydaje się być takie dyplomatyczne, eleganckie, ładne i czułe i uziemiające. Więc ja generalnie uważam, że ta pełnia może być naprawdę bardzo fajna, bardzo korzystna pod wieloma względami.
I zachęcam do korzystania z niej, do dbania o siebie, dbania o swoje piękno, o ciało, o takie harmonizowanie przestrzeni, które może być w tym czasie dość potrzebne ze względu na tę opozycję między Uranem i Marsem właśnie, która będzie się jeszcze rozchodzić i Mars będzie sobie tutaj przemykać dalej przez znak Strzelca i pchać nas w kierunku działania takiego ideowego, trochę hura optymistycznego. I myślę, że też nam potrzebna ta energia po październikowych energiach, które nas troszeczkę uspokajają. To ten Mars w Strzelcu myślę, że będzie nas fajnie nakręcać do działania, aczkolwiek te pierwsze dni, kiedy jest opozycja między Marsem a Uranem, mogą być trochę napięciowe. I idąc sobie dalej, mamy sekstyl między Marsem a Plutonem i Wenus 6 przejdzie do znaku Skorpiona. I od tego momentu już tak naprawdę do 30 będziemy mieć Wenus, która będzie w mniej komfortowej dla siebie pozycji, aczkolwiek ona będzie tutaj w trygonie z Jowiszem, więc są tu jakieś takie okoliczności łagodzące w całym tym przejściu. I ten trygon się będzie nam przez większość miesiąca tak ładnie tutaj nabudowywał, więc jest tu jakieś wsparcie. Wenus będzie też w trygonie oczywiście z Saturnem i Neptunem, więc te wodne energie będą cały czas bardzo mocno podkręcone, ale Wenus po prostu w znaku Skorpiona będzie tutaj słabsza. 8 będziemy mieć kwadraturę Wenus z Plutonem, która zaraz po swoim przejściu będzie wchodzić właśnie w tę napiętą konfigurację z naszą planetą transformacji, co może przynosić nam różne napięcia w relacjach, zwłaszcza że tego samego dnia Uran będzie wracać do znaku Byka, więc będziemy mieć tę taką kolejną energię zmiany. I 9 zaczyna się retrogradacja Merkurego w Skorpionie, więc mamy, przepraszam, nie w Skorpionie, tylko w Strzelcu, a więc mamy tutaj dużo takiej energii, która daje nam napięcie, trochę chaosu, trochę zamieszania i w związku z tym, że retrogradacja Merkurego nabudowuje się już tak naprawdę od samego początku miesiąca, to warto wziąć pod uwagę to, że te pierwsze dni przed retrogradacją mogą być faktycznie trochę najbardziej chaotyczne. 11 zacznie się też retrogradacja Jowisza, więc mamy te dwie planety, które nam mocno spowalniają tutaj i Jowisz zacznie teraz wracać sobie przez znaczną część znaku Raka, bo on tam dobrnął już prawie do samego końca, ale teraz będzie się przez kolejne 4 miesiące wracać, żeby zatrzymać się do retrogradacji, do ruchu prostego już po nowym roku. I 12 czeka nas jeszcze koniunkcja Merkurego i Marsa w Strzelcu, która też raczej daje nam taką energię potencjalnego konfliktu, bo Merkury jest w retrogradacji, Mars jest taką energią, która raczej idzie na konflikt, więc daje nam tutaj dodatkowe takie zamieszanie, pomieszanie, poplątanie, które potęguje energię chaosu w tych pierwszych tygodniach listopada. 17 mamy trygon między Słońcem a Jowiszem i między Słońcem a Saturnem, który jest takim pięknym, wodnym trygonem, dającym bardzo dużo czucia, emocji, intuicji, bardzo wspierający wszelkiego rodzaju działania związane z uzdrawianiem. To są trzy ogromne siły, Jowisz, Saturn i Słońce, które spotykają się w wielkim trygonie, więc wydaje się to być wyjątkowo takim pomyślnym momentem, stabilizującym, gruntującym i myślę, że warto ten dzień jakby czcić, celebrować, bo wydaje się być bardzo wspierający. Tego samego też będzie mieć harmonijny sekstyl Plutona z Merkurym, który może dodawać nam taką energię potrzeby stawania w prawdzie różnego rodzaju. 19 Merkury wróci do znaku Skorpiona w czasie swojej retrogradacji i od razu wejdzie w opozycję z Uranem, przebywającym teraz już na ostatnich stopniach znaku Byka. I będziemy mieć jeszcze trygon Merkurego z Neptunem, zanim, kiedy on przejdzie do tego znaku Skorpiona. Więc znowu mamy uruchomione te konfiguracje, z którymi byliśmy mocno na początku roku. Jakby mogą wracać do nas przeróżne rzeczy z pierwszego kwartału, nawet z kwietnia, z którymi trzeba będzie się tutaj w jakiś sposób na nowo zmierzyć albo żeby je podomykać. 20 wraca, przepraszam, nie wraca, tylko mamy nów w znaku Skorpiona i ten nów wygląda bardzo intensywnie. Jest tutaj bardzo dużo planet nagromadzonych w momencie kulminacji tego nowiu w domu 12. Na ascendencie mamy Marsa, a więc Mars też włada tymi wszystkimi planetami, które są w domu 12, a mamy tam Wenus, mamy Słońce, Księżyc oczywiście, bo jest to nów, i Merkurego. Mi kojarzy się to z taką bardzo dużą ilością działań zakulisowych, zwłaszcza że jeszcze mamy Saturna, który jest w domu czwartym, też takim dolnym, i Jowisza w domu ósmym, więc mamy takie energię działań szpiegowskich wręcz powiedziałabym, które biją mocno od tego nowiu. I generalnie nie jest to jakiś super rewelacyjny nów do działania, chyba że masz plan na jakieś mocno okultystyczne praktyki albo na uruchomienie jakiegoś tajnego projektu, to wtedy jest to rewelacyjny nów na to. Myślę, że rzadko zdarzają się aż tak dobre energie pod działania tajne i zakulisowe, więc jeżeli potrzebujesz, to możesz skorzystać właśnie z tego momentu.
Jeżeli chcesz coś zrobić w ukryciu, w odosobnieniu, w niewiedzy innych, to naprawdę jest to pod to całkiem dobry czas. Następnie będziemy mieć opozycję Słońca i Urana. Przed przejściem Słońca do znaku Strzelca Słońce wejdzie też w trygon z Neptunem, więc ponownie, tak jak 19 Merkury uruchamiał tę konfigurację, teraz uruchomi ją Słońce i 22 Słońce przejdzie do Strzelca. Tam będziemy też tego dnia mieć trygon Merkurego z Jowiszem, fajny, harmonijny, i Merkurego z Saturnem, czyli ponownie będziemy mieć tę energię, którą wcześniej Słońce robiło 17 i ten trygon między Jowiszem i Saturnem, który tutaj jest mocno aktywny, będzie aktywowany najpierw przez Słońce, potem przez Merkurego, co podkreśla nam pewnego rodzaju taką harmonijność emocji, czucia, intuicji w całym tym miesiącu. 23 mamy intensywny, ponownie domagający się prawdy sekstyl między Słońcem a Plutonem, więc tej energii jest dużo w tym miesiącu, tak? Chcemy zawalczyć o jakąś prawdę, o jakąś ideę. Ten Mars w Strzelcu tutaj, on też tego bardzo pragnie. Podążania za ideami, za przygodą, za tym, co uważa za prawdę, za słuszność, za sprawiedliwość jakiegoś rodzaju. Będziemy mieć tej energii i podkreślonej przez Plutona wielokrotnie w tym miesiącu bardzo dużo, stąd wydaje mi się, że ten miesiąc jest pod wieloma względami właśnie intensywny. 25 jeszcze czeka nas koniunkcja Merkurego retrogradującego z Wenus, która może nam w przyjazny sposób harmonizować tę retrogradację, ale też dawać fajne wglądy, bo ta Wenus będzie tutaj Merkuremu w retrogradacji pomagać. I następnie mamy po raz kolejny podkreślony trygon między Jowiszem i Saturnem poprzez Wenus teraz, czyli 19 Słońce, 22 Merkury i 26 Wenus będą aktywować ten wielki wodny trygon. Fantastyczny czas na pracę z intuicją, na zagłębieniem się w siebie, na postrzeganie rzeczywistości poprzez czucie bardziej niż rozumienie i rozwijanie w sobie tych kompetencji. 28 skończy się retrogradacja Saturna, a 29 skończy się retrogradacja Merkurego, więc ponownie mamy bardzo blisko siebie dwie planety zatrzymujące się. Teraz do ruchu prostego obie, tak jak 19 i 11 mamy planety zatrzymujące się do retrogradacji, czyli do ruchu wstecznego, tak tutaj 28 i 29 mamy dwie planety, które idą do przodu, więc znowu mamy to zatrzymanie, spowolnienie, takie wykrzykniki, coś, co prosi o zwrócenie na siebie uwagi i od tego momentu powinniśmy zacząć stopniowo wychodzić z takiego chaosu. 30 Wenus przejdzie do Strzelca i od razu wejdzie Zaraz przed tym wejdzie w opozycję z Uranem, a potem w trygon z Neptunem i przejdzie do Strzelca dopiero później w takiej kolejności, więc wychodząc ze Skorpiona najpierw dopełni konfigurację budujące się, a potem zmieni znak na Strzelca. I wejdziemy od tego momentu w te takie bardziej optymistyczne energie, których będzie dużo więcej w grudniu, bo oczywiście mamy tutaj te strzelcowe energie i będziemy mieć teraz takie nagromadzenie planet w Strzelcu, bo będziemy mieć tam Marsa, Wenus, Słońce, potem po retrogradacji dołączy tam też Merkury, więc będziemy mieć silną aktywację tego znaku. Ale w listopadzie jesteśmy bardzo głęboko, bardzo głęboko w czuciu, w intuicji, w rzeczach, które chcą zostać wyciągnięte na powierzchnię i w takim poszukiwaniu prawdy, a potem wchodząc w te strzelcowe energie, jakbyśmy wchodzili w taki tryb podążania za tą prawdą, podejmowania działania z powodu prawd, które odkryliśmy. Więc chaotycznie, intensywnie, ale powoli będzie wyglądał listopad. I na koniec będę jeszcze bardzo wdzięczna za subskrybowanie tego kanału, za polubienie filmu i komentarze. To pomaga mi rozwijać ten kanał i docierać z wiedzą astrologiczną do coraz większej ilości osób, więc będę Ci bardzo wdzięczna za Twoje wsparcie i dziękuję też za Twoją uwagę, za to, że jesteś tu i że interesujesz się astrologią i chcesz w jakiś sposób korzystać z tego narzędzia w swojej rzeczywistości. Trzymajcie się. Cudownego listopada.